Cześć, wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Happy Wheels. Dokładnie tak. Widzę tutaj jakiś nowy tytuł, Baby Rope Swing. No tego do tej pory jeszcze nie spotkałem, więc jestem ciekaw, cóż to będzie za mapka. Ale już nie przedłużając, jedziemy. E, press C dwa razy. Pyk, pyk. Ok, press Shift. Pyk. Wyskakuje sobie dziecko. Ok.
I jestem małe dziecko i ja idę na ropsy. Kuźwa, co się tam z wami dzieje? Ja nie wiem, ale ja se złapię linkę. Jest, złapała mnie! Jezus Maria, ręce mi urwał!
Dobra, <laughs> jeszcze raz. C C Shift, pyk. Teraz poszło zdecydowanie szybciej. Dobra.
Czy ja złapię linkę? Nie złapię linki! A!
<laughs> Okej. C C Shift, pyk. A będę robił to i coraz sprawniej, bo tam te postacie się już rusza. O.
Teraz złapię linkę, tak. Złapię. A! Yeah!
<laughs> O jest. On jest przerąbany bez kitu. A Z też można było kliknąć. I przerąb... I od razu wywalone.
A, tu jestem. Ja, jobany!
Dobra.
Jestem, jestem, tak. Tak jest. Tak jest, dam radę. Ui! No, ja, w drugą stronę ja wszystko wiem. A! U, nie złapała!
<laughs> O cię fajnie. Trudna mapka, bym powiedział. Jak mam być szczery. Jakoś ogarnąłem, że tam...
O Jezu, nogę se złapałam, zapierdzielę. O, nie złapałam się linki.
No i dupa, nie, dobra, to, to, to uważam, że to jest za trudna mapka, ale bardzo fajny pomysł. Dido de Mankicus. I don't know what is this. To jest pewnie jakiś twórca e, internetowy, którego ja nie znam, bo jak widać tam było napisane kuźwa, nie, no nie, nie, znowu te bloki, nie. Jeżeli chodzi o glass breaki, w życiu z tymi bloczkami się nie będę pierdził. A w ogóle co najważniejsza rzecz, ja zapomniałem, że ja miałem sobie dzisiaj ogarnąć troszkę waszych mapek. Dokładnie tak, ostatnio wam to mówiłem, więc w sumie, kurde, ogarniemy. L J P L Balls Game. Okej, zobaczymy. Jak to tutaj będzie wyglądało. O kurde, no ciekawie powiem wam, jak tu trafić do wygranej, nie mam pojęcia. Pyk. Yy, coś czuję, że przegra... A nie, cztery piłeczki, dobrze. No to, to tam to mi nie wyszło. Pyk. Dwie naraz, patrzcie, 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 będzie win. Oh yeah, jeszcze trzy piłeczki dostałem w gratisie. Dobrze, tutaj ci ocenię pięć, bardzo ładnie wykonana mapka, jak najbardziej okej. L J niemożliwy. No, zobaczymy. Niemożliwe, no to myślę, że Pogoman powinien tutaj ogarnąć. Ta mapa jest prosta. No zobaczymy, czy ona jest kuźwa tak... Ja pierdziu! O tak, jest prosta, w piździe jest prosta, na pewno, tak. Ona jest tak kureśko prosta, że... Nie, proszę mnie zostawić. Ui! O! A ja już, a już, a już, a już myślałem, że kurde, oszukam przeznaczenie i się będzie okej. E, tam jest melon, który mnie obrania. Te miny są najgorsze. Bo one ogarniają, że ja tu jestem. O! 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 No kurde, miałem do wyboru albo minę, al...
Jakim cudem ja to przeszedłem? Przepraszam, czy moja druga część ciała została zaliczona w takim razie gdzieś na mecie? Fajnie. <laughs> E, dobra, dam ci pięć. Dam wam wszystkim pięć. Jak są fajne mapki, to myślę, że można dać pięć. Impossible dziewięćdziesiąt dziewięć procent, come on. Jak dziewięćdziesiąt dziewięć, tam dziewięćdziesiąt procent w sumie było, to myślę, że powinienem dać radę. Aczkolwiek uważam, że jeżeli w ogóle tam doskoczę, to coś mnie zabije. O ile w ogóle tam doskoczę, bo coś doskoczyć nie mogę. Na shifcie, come on, pyk. No i teraz i w dół. Okej, okej. Uważam, że faktycznie da się przejść. Daję ci cztery, bo nie wiem dlaczego. <laughs> Tak po prostu. Okej, widzę wysoko oceniana mapka, nie wiem dlaczego, ale zobaczymy. Co ja... Przepraszam, co ja mam tu robić tak, tak by the way, nie? Ja pierdzielę, łamie mi kończyny. Okej, ale żyję. Ej, całkiem ciekawy pomysł ogólnie na... na... Ej, wygrałem, ej, przeszedłem, zarobiście. Całkiem ciekawy pomysł w sumie na, na mapkę. Można by wymyślić nową jakby kategorię, tak jak są, wiecie, te rope swingi, te inne takie. To wymyślić coś ala, mm, nie wiem, zgniataczka, nie wiem jak to by się nazywało, trampolin fall, czy coś w tym stylu. I w ten sposób na przykład trzeba by było jakoś się tutaj przeciskać. No to ciekawe, ciekawe, powiem ci. Dam ci tutaj, myślę, pięć gwiazdeczek. Myślę, że jak najbardziej zasłużone. Yy, dobra, zobaczmy, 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 co tam jeszcze macie. Też Impossible dziewięć, ja się boję tych Impossible jak cholera. John Cena, John Cena już nie jest teraz w modzie, podejrzewam, już jakiś czas temu było, ale zobaczymy sobie, o cóż tutaj będzie, będzie chodziło. Yy, ale bardzo was proszę, wybierajcie postacie, skoro już robicie mapkę, to wybierzcie daną postać. Okej. Cześć L J, to moja pie-, druga mapka, więc oceń może cztery gwiazdki, naciśnij Z. Yy, złap faceta jak John Cena. John Cena! Łacza, łacza, łacza! Psz. Ale dlaczego ja złamałem się w pół, a jemu się złamała tylko ręka? No to jest niesprawiedliwe, no. Ja chcę jeszcze raz. And his name is Blietz. I znowu ja jestem bardziej poturbowany. No. And his name is Bliat Johnson. <laughs> A, teraz przeżyłem. Okej. No dam ci cztery, no, no dam ci cztery. Poprosiłeś o cztery, masz cztery. Gratulacje. Okej, zobaczymy. L J P L trzy levele. All right. Bicek dla ciebie i również bicek dla ciebie. E, cześć L J, witaj w mojej mapce. Życzę ci powodzenia, pozdro. No, pozdrawiam cię również. O dobra, nie ma tych pierdzielników właśnie wam małych. O tym, o tym wam właśnie mówiłem i to jest bardzo ładne. Dziękuję, że tak o mnie dbacie i, i tworzycie konkretne mapki, a nie. Ale w ogóle fajna kolorystyka, bo niebiesko-pomarańczowe, tym bardziej kojarzy mi się i w ogóle z moim kanałem i ze wszystkim. Więc jest jak najbardziej okej. Dobra, dobra, dobra. Tutaj glass breaki na razie elegancko. Teraz się rozpędzę z samego końca i jak pierdutnę w tą szybę, to ją rozwalę na dwadzieścia kawałków.
No może jedynie sześć, ale mimo wszystko jest ok. Dobra, rozbijmy tą szybkę, żeby nikt się nie pokaleczył. Okej, lecimy dalej, drugi level. Glass Break, okej, to też są bardzo fajne e, mapki. O, widzę, że one się tutaj same wywracają. To też jest ciekawe, bo czasami one się stoją w miejscu, są na bardzo naprawdę przerąbane. Bottle Run, proszę bardzo. Elegancko. Wow, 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 wow. Dobra, okej, okej. I do góry. Nie wziąłem monety. A, a! Okej, okej, udało się, udało się. Jest! Dobrze, dam ci pięć, tutaj widzę, że naprawdę dużo pracy włożyłeś w tą mapkę. Tak więc naprawdę, naprawdę jest okej. Mamy tutaj rojownika. Miota nim! Wybierz grubego Johna i się nie ruszaj. Okej, okej, dobrze napisane. W takim razie wybieram i się nie ruszam. Co się dzieje, kurde? Halo? Dlaczego? No okej. Eee, dam ci cztery. Chociaż nie mam pojęcia, co to kuźwa było. <laughs> Okej. L J Ball for Easy. Zobaczymy, czy takie easy. Okej, witaj L J w mojej piątej mapce, ale pierwszej dla ciebie. Dziękuję ci bardzo. Mapa jest bardzo prosta. Pomysł na mapę e, dał e, Rekit kropka p l, wykonał Gami T V. Pozdrawiam was, chłopaki, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że chłopaki... E, nieważne, pozdrawiam was po prostu. Hello, it's me again. Czy hello, my friend, hello, it's me again. Bliat me why? I wanna bliat you. Eee, come on, przeciskam się. O, proszę bardzo, mamy poziom Werteza. Pozdrawiamy Werteza, możecie pozdrowić Werteza w komentarzach, będzie mu bardzo miło. Come on, przeciskaj się przez te kuleczki. No miało być easy peasy, no ja zablokowałem się, nie? Do tyłu, do tyłu, do tyłu, okej, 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 spokojnie, spokojnie, we got this. We got this, my friend. Everything's gonna be alright. No tylko się nie połam może, kurde. Dawaj, dawaj, wciągnij brzuchala i jedziesz. Wertes plus. <laughs> Ula, Ulaśka, Rekit P. Kuźwa, odczepi to nogę. Ta noga mi nie jest potrzebna. Wypierdzielaj. O, dobra, lecę. Lecę, Gabi T V, proszę bardzo. No, come on, come on. Ty, a ja dupskiem utknąłem, ja tu jest poziom L J P L. Ja tu dupskiem utknąłem, nie wierzę w to po prostu, nie? Nie mogę, nie mogę się ruszyć. Nie. A byłem tak blisko, chyba że w drugą stronę się jakoś wykaraskam się. Dam radę się wyciągnąć? Come on, do góry. O, siłą. Jezus Maria! Ale, ej, ej, przeszedłem, przeszedłem, ej, liczy się, liczy się. <laughs> Rozczłonkowałem się, poświęciłem się, poświęciłem swoje, swoje dupsko dla sprawy i tak dalej i się udało. Fajnie, naprawdę fajnie. Jest naprawdę spoczko, jedziemy dalej.
O, troll level. Dawno w sumie nie było troll levela, więc ja wezmę troll level. Czemu nie? Welcome to Spikefall! Piet, a tu nie ma Spikefalla, haha! <laughs> Okej, druga... Co, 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 co? Druga... A, długa droga? Aha, no, no, no nie, w sumie, to jest... A, tu nie ma mety jednak w takim razie. I tutaj będą jedno przyspieszenia i botyle rany, a teraz troll, halo, czemu? Aha, tam nie mogę iść. Ale ja chcę tam iść, a, czyli muszę iść w drugą stronę, okej. Nie, chyba nie. Kurde, zrąbałem. <laughs> Okej, one more time, please. Jadę, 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 przed siebie, przed siebie, ciśnij, ciśnij przed siebie, panie, ciśnij, ciśnij. O, no, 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 come on, no, ej, to ja tego tak nie przejdę. To nie jest troll, tylko to jest w tym momencie impossible, żeś zrobił, no. No dupa, no. Dam ci trzy. Albo dobra, nie, no już nie mogę. Ale, ale dam ci trzy, dałbym ci prawie, że cztery za dobre chęci, ale powiedzmy, że jestem lama i tego nie przeszedłem. No dobra, zostawimy tak, okej. dziewięćdziesiąt dziewięć Impossible V dwa. Give me that shit. Wybierz osłonę, okej. To dosyć ciekawe, dobra. Ej, niczego nie potrzebuję, patrzcie. Tak to zrobię. Uhu! Oh yeah! U, między mina, między strzałami, coś, halo. Przepraszam, czy moja postać jeszcze żyje? Czy chyba już nie żyje, okej, ale ej, ciekawy w sumie pomysł na Impossible, powiem ci. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego, czyli mam wybrać sobie rzecz, potem ją złapać na przykład. No, że, że, żem se złapał! No, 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 sraju baju, srali muchy, będzie wiosna. No dobra, jeszcze raz. Melon, nie no, melon. No z melonem to ja se raczej nie poradzę. Ale dobra, spróbuję. Melonie, jedziemy. A czy melon doleci? Nie mogę sobie przełączyć perspektywy na melona. Szkoda, szkoda. E, dobra, sprób- a spróbowałbym coś innego. Kibel, tak! Z kiblem dam radę. Come on, kibelku. Come on! O! Woo! Tarcza! Tarcza! Jest! No! Jest! <laughs> Zarobiście kibel! Atomowy kibel, blie! Ej, daję ci pięć, dałbym ci nawet więcej, bo pomysł naprawdę spoko. Nie, nie widziałem do tej pory naprawdę czegoś takiego. Nawet jeżeli by to nie było do końca twoim pomysłem, to, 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 to i tak nie szkodzi, ale jeżeli to jest w ogóle twój pomysł, to wielki, wielki like ode mnie. Naprawdę świetny pomysł. Świetny pomysł na Impossible. Zupełnie coś innego. Wybierasz sobie ochronę i ten, no super rzecz. Nie widziałem naprawdę czegoś takiego, więc w moim odczuciu jest to coś nowego. Jeżeli wy co widzieliście, to może widzieliście. Ja tego nie widziałem, dla mnie to jest nowe. I jak najbardziej propsuję. Dobra, Pogo World dwa. A no i mam nadzieję, że łapeczkę zostawicie, skoro wasze mapki gram, bo naprawdę nawet się nie spodziewałem, że one tak wyewoluują. Już są teraz o wiele takie, takie bardziej do przejścia już teraz widzę. Nie tak jak to było kiedyś. <laughs> Tak więc naprawdę fajnie. Witaj, El...
Czy ja ci mam tutaj dać minus dziesięć? Bo tak mogę zrobić. Ale dam ci jeszcze szansę. Pomimo tej strasznej, ale to strasznej literówki po prostu. I normalnie ja bym się nie zdenerwował, nie? Ale to jest bardzo zła literówka, tak. I troszeczkę nie lubię takich literówek. Dlatego zazwyczaj, jeżeli ktoś tak w komentarzu pisze, to dostaje shadowbana i nawet o tym nie wie. <laughs> Czuję, czuję się urażony teraz. Ja nie powinienem w ogóle w tym momencie grać w tą mapę, bo... Nie powinienem teraz grać w tą mapę za karę. Jeszcze kuźwa dostałem w pitonga. No biedny ty, biedny. No ale co ja ci poradzę? W ogóle stopę straciłem w tym momencie. Dobra, Colette się ode mnie odczepi, to w tym momencie będę żył. Bo ta postać tak działa i ogólnie postacie z Happy Wheelsa działają tak, że jak mają coś wbite, to mają przerąbane, ale jak mi się już... Jezus Maria! Woo! Jak ja... Ła! Woo! O! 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 Dobra, przeskoczyłem. Okej. Beatka, wypierdzielaj! Z tymi pszczołami. Okej, przeskoczyłem. O, niesamowite umiejętności po prostu. No i teraz co? O kurde. O kurde. E, no jak ja mam tam wejść? No ta jeszcze mnie kula rozwali zaraz. Nie, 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 nie. He. Ej, no takiego czegoś to jeszcze nie widziałem, nie? Ej, to jest za trudne. Kurde, ja tu nie mogę. O, czekaj, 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 czekaj. Prześlizgnę się, wciągaj brzuch, wciągaj brzuch, panie, wciągaj brzuch. O! No, no już byłem, no come on. Nie, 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 nie. No, przełaź tam, przełaź. No żeś kurna, no dawaj, no dy, no, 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 już byłem, no come on, no, no, no. O, wreszcie, Jezus Maria, jeszcze ten grubas kuźwa mi tutaj będzie przeszkadzał, no jeszcze w drugą stronę, dobra, masz, teraz cię posmyram, kurde, całego. Dobra, posmarowałem cię jak kanapkę z masłem po prostu. Ale za tą literówkę dam ci trzy. <laughs> Chociaż mapka całkiem okej. Sanki Reupload. Ja nie widziałem pierwszej części, więc zobaczymy. Okej. Okay. Jadę, Sanki! A, kuźwa, ręce mi uwaliło. I co, co mi się z nogami stało? Wywaliły mi się w ogóle na, na, na drugą stronę. O, ale... Ale mapkę przeszedłem. <laughs> Dobra, to, to dam ci pięć. Taka, taki krótki tak zwany pierdzielnik taki, nie? Arrow Run, okej, okej, synek, wiesz co się szykuje? Nie ma pojęcia, tato, idziemy na wycieczkę, <laughs> pilnuj. Jezus Maria, co się stało? To on cały czas pedałuje, on jeszcze ma nadzieję, że on dojedzie do tej mety. A czekaj, w sumie? W sumie? Czekaj, jeszcze żyje! Czekaj, czekaj, czekaj! Jakby mi się to udało przejść. <laughs> Come on! Ja go troszeczkę maltretuję, ale... Dawaj! Dawaj!
<laughs> Nie wierzę, że mi się to udało przejść. Idealnie po prostu, idealnie, perfekto, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, okej. The best of the best of the best. Okej, powiedzmy, że ostatnia mapka dzisiaj, polski kokos, zarąbista po prostu nazwę, uwielbiam kokosy, mniam, mniam, mniam. Okej, wcale nie ma tam sekretu, okej, jak nie ma, to se sprawdzę sam, nie, pozwolisz, okej. Mówiłem, nie ma, pozdrawiam siebie, dajcie lajka i suba, dokładnie tak! Właśnie w tym momencie, macie na to chwilkę. A my teraz restartujemy level i jedziemy dalej. Okej, nie mam pojęcia, gdzie mam kuźwa jechać, ale dobra, jadę przy... A, to jest jakby troll level, kurde. Może się nie podpisał, że to jest troll level, a to jest troll level. Czyli nie podpisałeś, czyli strollowałeś mnie podwójnie. Trollcepcja. A może jednak nie, ale to już... No, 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 to już koniec, dokładnie tak. Tak jak było napisane w mapce, że to już koniec, tak samo koniec dzisiejszego odcinka. Ja wam dziękuję bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że się wam podobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeżeli chcecie częściej, żebym wasze mapki gdzieś tutaj nagrywał. Bo widzę, że naprawdę, naprawdę fajnie się rozwinęliście w dobrym kierunku, moim zdaniem, jeżeli chodzi o tworzenie tych mapek, więc myślę, że można wam jak najbardziej dawać częściej szansę i powiedzmy raz na parę odcinków faktycznie będę robił z waszych mapek odcineczki. Więc jeżeli ktoś tam się czaił jeszcze może ewentualnie ze zrobieniem mapki, to macie dzisiaj powiedzmy takie troszeczkę przykłady, jak mogą te mapki powiedzmy wyglądać, żeby je dobrze zrobić i żeby ładnie wyglądały i na pewno wtedy mnie uraczycie waszą mapeczką. A póki co ja się z wami żegnam, dziękuję wam wszystkim jeszcze raz za oglądanie, bituś dla was, trzymajcie się i pa pa!